Dzień dobry, jesteśmy na stacji Ruda Chebzie. Przed chwilą już pojechał pierwszy skład, także witam serdecznie i zaraz pokażę Wam przejazd.
Kolejny skład pojechał. No właściwie już chyba trzy przyjazdy są. Także jesteśmy tutaj jeszcze przy tej stacji Ruda Chebzie. Dużo się dzieje i zaraz się zastanowię, co robić dalej. Nie mam za bardzo czasu na rozmowy. I jestem teraz um, na torze, znaczy obok toru um, prowadzącego do zakładu B B Pol. Tak się chyba nazywa ten zakład.
I ten zakład ma dwa tory prowadzące tutaj do niego ze stacji Ruda Chebzie. No i stoimy sobie tutaj, ponieważ tutaj przy tym torze stoi, znaczy tam dalej na tym torze stoi po prostu Gagarin, który tam przed chwilą pojechał, także być może zaraz go złapiemy. Także no dość duży ruch tutaj jest aktualnie. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że ruch będzie aż tak duży. Także fajnie. Nasłuchuję, czy tam coś nie jedzie czasem kolejnego. Także ruch jest dość duży. I wszystko jeździ do Bibipol. Był też skład wagonów krytych chyba z dawnej huty Zygmunt. Pojechał już na Biskupice, nie udało mi się go złapać. No także czekamy, ja tam nasłuchuję, bo nie wiem, czy coś nie jedzie.
I jesteśmy teraz na szlaku Ruda Chebzie Zabrze Biskupice. Przyszedłem tutaj z nadzieją, że pojedzie tutaj zaraz pociąg. Postaram się opisać przebieg wydarzeń, który miał miejsce, kiedy ja nagrywałem przejazdy, robiłem zdjęcia. O, już jadą. Muszę... No, także to jest właśnie odpowiedź na pytanie, czemu nie mogłem za wiele mówić do Was wcześniej. Po prostu co chwilę jeździł pociąg za pociągiem, więc nie miałem tak naprawdę jak się odezwać. No i yy, postaram się opisać przebieg wydarzeń, przy czym muszę być czujny, bo być może za chwilę będzie jechać jeszcze ta turbostonka. I dlatego nawet cholerka nie chce się rozgadywać teraz, bo co prawda dopiero co pojechał ten Gagar, ale ona za sekundę może jechać. Dobra, nic. Na razie nic nie gadam, bo myślę, czy ona czasem zaraz nie pojedzie. Nie chcę znowu przerywać mojej cudownej opowieści, którą będziecie później opowiadali znajomym, bliskim, rodzinie i w dalszej kolejności swoim dzieciom, wnukom i miejmy nadzieję prawnukom. Także czekamy na y, turbostonkę. Dobra, turbostonka nie jedzie, więc pewnie pojedzie za chwilę. No, chociaż no, zobaczymy, w sumie fajnie by było. Dobra, no nic, po prostu przyszedłem na tą stację i na stację, kiedy przyszedłem, były cztery lokomotywy, dwa Gagariny, jedna turbostonka, wszystkie te trzy lokomotywy P K P Cargo i um, Holender D B. Holend... O, jedzie? Coś tam migło?
Nie, chyba nie. Dobra. Ehm, co chwilę tutaj po prostu coś się dzieje i nie da się nic powiedzieć w tym vlogu praktycznie. Ehm, także mm, tak, w ogóle tam jest widoczny skład, który nagrywaliśmy wcześniej na bocznicy B B Pol. Okej. Okay. B B Pol. Dobra, e, więc po prostu przyszedłem, były te cztery lokomotywy, Holender D B był z wagonami krytymi, według mnie najprawdopodobniej z dawnej huty Zygmunt. Jak ja przyszedłem na stację, to on za chwilę e, pojechał już do Biskupic, więc nie udało mi się go złapać. No i to, co działo się później, to po prostu były manewry tej turbostonki, em, którą też nagrywaliśmy. E, ona tam wyciągała skład z B B Pol. Nie wiem, czy nie jadą. To znowu ja. Mówię, żeby to było jasne, bo <laughs> możesz nie wiedzieć tutaj, kto tutaj nagle mówi. E, może nie do końca rozpoznałeś mój głos, czy coś. To znowu ja, e, twórca kanału. Dobra, to nic. Kontynuując po prostu, po prostu co? <laughs> Po prostu było tak, że były manewry na zakładzie B B Pol i po prostu tam turbostonka wyciągła skład, później wprowadziła, później Gagarin wprowadził skład, później tam turbostonka zabrała z powrotem skład, <clears throat> Gagarin z powrotem i tak w kółko, więc ja cały czas zajmowałem się nagrywaniem tego i, yy, i w tym samym czasie, kiedy te rzeczy się działy, ten drugi Gagarin, o którym wspomniałem, że też jest na stacji cały czas, teraz kiedy do was mówię, cały czas tam jest, no to ten Gagarin tam po prostu nic nie robił przez cały ten czas. Więc wszystko, co ja nagrywałem, dotyczyło zakładu B B Pol. E, I poza tym żaden inny zakład się nie odzywał, inne huty nic się nie odzywały. No na Zygmunta się spóźniliśmy, bo był, ale pojechał. Tak sądzę, że to był Zygmunt, bo wydaje mi się, że teraz do Ekoinstalu nie jeżdżą, ale nie wiem. E, dobrze, także tak to wygląda. My tutaj teraz stoimy, bo tam na stacji jest turbostonka i ja myślę, że ona może będzie jechać. No bo skończyły się manewry, Gagarin wrócił, no a tamta turbostonka jeszcze nie. Więc teraz nie wiadomo, czy tamta turbostonka jakby o co z nią chodzi, czy ona ruszy, czy ona nie ruszy. Także na razie stoję tutaj e, i powiem tak. Za chwilę ja tak naprawdę będę się zbierał. Jeszcze czekam, aż tutaj coś się wydarzy i zobaczymy, może się coś wydarzy, ale planuję już się zbierać powolutku. Um, także nawet nie wiem, czy się jeszcze odzywać, jeżeli nic by nie pojechało. Możliwe, że już się nie odezwę, ale możliwe, że jeszcze będę coś gadał. Zobaczymy po prostu, co się będzie działo. Ja sobie wrócę po prostu na stację Ruda Chebzie zaraz i, i będę się kierował do domu. Także dobra, na razie to tyle. Do zobaczenia i, I możliwe, że już więcej nic gadać tutaj dzisiaj w tym vlogu nie będę. Także ogólnie no, jest to bardzo, można powiedzieć, udana wyprawa. Nie wiem, jak to wszystko wyszło, bo niestety troszkę pod słońce ja to wszystko robiłem. Ale wydaje mi się, że powinno to wyglądać dla mnie przynajmniej satysfakcjonująco. Zobaczymy w domu. No też nie wszystko, ale, ale duża część. No i tyle. Tam z drugiej strony też miejscówka, z tego co widziałem, raczej jest. A jeszcze tam pod, w tamtym miejscu nie byłem, także jeszcze wszystko przed nami. Także dobra, na razie to tyle i do zobaczenia. Pojechał drugi Gakson, więc o nim właśnie mówiłem i ta turbostonka jeszcze sobie tam stoi, chyba że pojechała gdzieś indziej. Także takie coś, no mam praktycznie identyczne nagrania, bo dokładnie w tym samym miejscu nagrałem lokomotywę dokładnie tą samą, to znaczy inną, ale no Także szkoda, ale no cóż, dobra. Także tak to wygląda i czy czekać na tą drugą turbostonkę, to jest, to jest pytanie, które jest jakby zadawane od, od tak naprawdę zarania dziejów. E, praktycznie u początku ludzkości, jak ludzkość powstała, to pytanie było zadawane. E, także dobrze, nic. No na razie no to to jest tyle. Ja chyba nie będę już czekał na tą turbostonkę e, i będę raczej się kierował już w stronę domu. Także nic. To tyle. Dzięki. Do zobaczenia.